Możemy sobie powiedzieć ogólnie, że każdego człowieka inspiruje co innego. Jasne. Ale gdybyśmy w ten sposób mówili, to takie nauki jak psychologia czy socjologia w ogóle nie miałyby sensu. My musimy pokusić się jednak o pewne uogólnienia i musimy jednak wyciągnąć wnioski z licznych badań, jakie są na ten temat robione, żeby po prostu wiedzieć mniej więcej, czego się możemy trzymać. Dwie rzeczy chciałam Państwu powiedzieć, które są bardzo istotne, oczywiście w wydaniu firmowym, ale nie tylko w wydaniu firmowym, ale w wydaniu firmowym przede wszystkim. Są pewne rzeczy, które muszą być w firmie na przykład spełnione, żeby ludzie w ogóle chcieli pracować. Tak? Muszą mieć jakieś wynagrodzenie, które im odpowiada, warunki pracy. Polityka firmy jest też czymś, co jest jakimś takim czynnikiem higieny, czyli to samo do pracy nie motywuje. Co to znaczy? Ktoś dostaje pieniądze, ale nawet nie zauważa, że je dostaje. Czyli to go wcale nie motywuje do pracy. On po prostu je dostaje, gdyby nie dostał tych pieniędzy w jakimś miesiącu, aha, to zupełnie co innego. On by to zauważył i on w tej sytuacji po prostu nie pracowałby tak chętnie. Ale kiedy je dostaje, w ogóle ich nie zauważa wręcz, w związku z tym nie ma mowy o żadnej motywacji. Więc dlaczego się uważa, w ogóle nazywa się systemy motywacyjne, te wszystkie systemy związane z pieniędzmi, to ja naprawdę nie wiem, bo powszechnie wiadomo, mniej więcej od 1959 roku autorem tych badań był Herzberg, kanadyjski psycholog zajmujący się zarządzaniem, człowiek zajmujący się również na zarządzaniu. I od tego momentu już wiadomo, że te rzeczy nie motywują. A co motywuje? Ano, motywuje uznanie, motywuje zainteresowanie pracą, czyli to szansa na to, żeby doznawać właśnie takich intelektualnych, pozytywnych wrażeń. Odpowiedzialność. To jest to, co motywuje. Kiedy człowiek czuje, że ma za coś odpowiedzialność, że ma możliwość działania w jakimś obszarze. Rozwój, szansa na rozwój. Co on ma w tym poprzez to działanie, jak on się rozwija, co on takiego dostanie dla swojej osobowości, czy dla swojego charakteru, czy w ogóle dla swojego życia, co będzie dla niego sprawą ważną. Perspektywy awansu, owszem, ale ten awans to też się łączy właśnie z rozwojem bardzo często i z zainteresowaniem pracą. I wreszcie spełnienie. Cokolwiek byśmy przez to spełnienie rozumieli, to jest to dla człowieka bardzo ważną sprawą, czyli żeby czuł, że jego życie ma sens. To jest spełnienie, że robi coś, co ma sens, że robi coś, co jest istotne, że robi coś, co jest ważne. No zobaczcie Państwo, to są te rzeczy, które ludzi motywują, czyli krótko mówiąc, to jest wszystko to, co tak naprawdę, nawet pracując w biznesie, można znaleźć właśnie w działaniu społecznym, można znaleźć właśnie w działaniu środowiskowym. Tam nawet jeśli nie ma tych pieniędzy, bo z reguły ich nie ma i z założenia nie powinno ich być, tak naprawdę powiedziawszy, to tam się znajdują te elementy, które są tak naprawdę dla człowieka najbardziej istotne w dobrym samopoczuciu i w chęci działania. Zadziwiające jest to, ja całkiem niedawno, bo wczoraj byłam na konferencji w Poznaniu, zorganizowanej właśnie dla podsumowania kolejnego projektu unijnego, gdzie próbowano znaleźć jakiś sposób na to, żeby subregiony chciały ze sobą współpracować, współdziałać. Badano cały szereg różnego rodzaju rzeczy. I proszę Państwa, ja przed chwilą powiedziałam, pokazałam Państwu, co ludzi motywuje do pracy, a co ludzi do pracy nie motywuje. I teraz proszę zobaczyć. Była taka rubryka pozapłacowe formy motywowania pracowników, tak? Czyli pozapłacowe. Zapomnijmy o pieniądzach, to znaczy poza płacą, ja rozumiem, poza pensją. Ale dalej, no zobaczcie, czy tu jest jeden chociaż element, który się nie łączy z pieniędzmi. Czy tu jest chociaż jeden element, który się nie łączy ze sprawami materialnymi? No w dalszym ciągu nie ma. My jesteśmy po prostu tak przywiązani do pewnego rodzaju schematów, że tylko pieniądze, że jak nie mamy, że jak nie zapłacimy, że jak nie damy, to ludzie nie będą pracować, że bardzo nam jest trudno w ogóle wyjść poza ten schemat. A ja pamiętam czasy, proszę Państwa, gdzie i ubolewam nad tym, że dzisiaj właśnie trzeba takie rzeczy tłumaczyć, bo ja pamiętam czasy, kiedy ludzie normalnie pracowali bez pieniędzy społecznie i jakby nawet było to wielką frajdą. Ja się zastanawiam, czy dzisiaj dzieci się jeszcze bawią w niewidzialną rękę na przykład, którą ja się bawiłam, czy w ogóle wiedzą, co to jest. No właśnie, dla przykładu, czy się bawią na przykład w szlachetnego Zorro, Janosika, czy inną taką osobę, która właśnie koncentruje się na tych elementach, które się łączą zupełnie z niematerialnym systemem. Czyli krótko mówiąc, bardzo ważną sprawą jest, żeby umieć znaleźć po co i dlaczego osoby, którą chcemy prowadzić, ale żeby również umieć znaleźć po co i dlaczego własne, po co ja to robię, bo jak będę mówiła w tej drugiej części tego naszego spotkania, to bez tej odpowiedzi na moje własne po co i dlaczego, dlaczego ja chcę to robić, po co ja chcę to robić, no to nawet nie będę potrafiła w żaden sposób innych ludzi zmotywować do tego, żeby oni pewne rzeczy chcieli robić. Pozwolę sobie poprosić Państwa teraz o to, żebyście zrobili małe takie doświadczenie, taki mały eksperyment. Ja za każdym razem, kiedy to robię, to po prostu nadziwić się nie mogę, że tak się dzieje, ale rzeczywiście tak się dzieje. I po to, żebyście Państwo zrozumieli to, co chciałam Państwu za chwileczkę przekazać, warto jest to zrobić. Otóż, wskazującym paluszkiem chodzi o to, żebyśmy nakreślali takie koła zgodnie z ruchem wskazówek na suficie, żebyśmy patrzyli na ten palec i obniżali systematycznie ten palec aż do takiego poziomu, żebyśmy sobie popatrzyli na niego z dołu.
Znaczy z góry, słusznie. Co się dzieje? Państwo niektórzy na mnie patrzą, zresztą te dziewczyny, co już się dzieje. No i co? Co żeście zauważyli? Ktoś coś zauważył, co się zadziało?
Że bardziej też się...
Proszę? W drugą stronę, a kółka być może zmniejszają się też, ale przede wszystkim w drugą stronę to idzie, prawda? Czyli jeżeli patrzymy tak i widzimy rzeczywiście w zgodzie z wskazówkami tak, potem idziemy, one być może się zmniejszają również, bo tu jest trudniej, zwłaszcza niektórym. I teraz patrzymy, a to w zupełnie inną stronę się kręci. Punkt widzenia zależy od punktu i patrzenia. W związku z tym, a to mądrze tak naprawdę w psychologii nazywa się przesunięcie paradygmatu postrzegania rzeczywistości. Rzecz w tym, żeby spojrzeć na sytuację w inny sposób, żeby obalić jakiś schemat, żeby nie patrzeć stereotypowo, żeby nie wierzyć koniecznie, bezwarunkowo, że wszelkie rzeczy, które nam inni ludzie mówią, że wszystko to, w co inni ludzie wierzą, to aby na pewno jest, to na pewno jest prawda. Bo bardzo często nie jest to prawda. Właśnie tak, jak z tym podejściem do motywowania, do pracy, do przekonania, co ludzie kupują, czy tanie, czy dobre. Cały szereg różnego rodzaju takich przekonań jest, które niczemu nie służą. I inaczej, mniej mądrze, bo to mówiliśmy mądrą nazwę, przesunięcie paradygmatu postrzegania rzeczywistości. Mniej mądra nazwa to jest aha. No aha, faktycznie, prawda? Spoglądam na coś innego, widzę coś raptem inaczej, widzę, że coś się zmieniło. I właściwie lider powinien przeżyć mnóstwo takich zjawisk aha, przeżywaj te zjawiska aha co chwila, a ja parę takich schematów, które należy zmienić, takiego sposobu patrzenia na życie, które bardzo często gdzieś tam pokutują jako stereotypy, chciałam Państwu zaproponować, żebyście Państwo popatrzyli na to w nieco inny sposób. Kiedyś uważano, że obojętnie, czy to jest w zawodzie, gdzieś tam pracując w biznesie, firmie, czy w ogóle, żeby do czegokolwiek dojść, to trzeba pracować ciężko. Otóż nie, proszę Państwa, trzeba pracować mądrze. I nie ma takiej potrzeby, żeby pracować ciężko. Jeżeli człowiek pracuje mądrze, kładzie nacisk na odpowiednie elementy, kładzie nacisk na odpowiednie rzeczy, między innymi na siebie, na pewne inwestowanie mądre, rozsądne w siebie, tak żeby rzeczywiście ta praca nie była wcale taka ciężka. Ja powiem szczerze, że jeżeli ktoś do mnie przychodzi i mówi, że pracuje ciężko, to ja w ogóle go nie chwalę za to, bo ja mówię, to pracuj mądrze. Nie ma w ogóle takiej potrzeby. Poza tym samo słowo ciężko to już od razu się robi, prawda? Jeszcze gorzej. Po drugie, polecenie i kontrola, czyli wszelkie takie zachowania, do których jako narodowo poniekąd jesteśmy kulturowo, jesteśmy poniekąd przyzwyczajeni, to już jest przeszłość. Ludzie dzisiaj chcą uprawniania, upoważniania ich do robienia pewnych rzeczy, uprawomocniania, czyli przejmowania pewnej odpowiedzialności. Ale uwaga, kochani Państwo, przyszli liderzy albo i obecni liderzy, bo z jednej strony oni tego chcą, Ale bardzo często okazuje się potem, że nie są wcale w stanie, nie są wcale przygotowani do tego specjalnie, żeby to rzeczywiście przyjąć. I lider jest w tym momencie no trochę w kropce, bo nawet jak wie, że tak trzeba, nawet jak się w taki sposób stara, żeby tych ludzi uprawomocniać, żeby im dawać prawo do robienia pewnych rzeczy, no to jeżeli w konsekwencji spotyka się z zadaniami niewykonanymi na takim poziomie, jakim oczekiwał, no to może z tego niestety rezygnować. Stabilność i bezpieczeństwo, czyli daj mi pewność, daj mi pewność czy w pracy, czy gdziekolwiek indziej, to jest przeszłość. Dzisiaj jedyne, co jest pewne, to jest ciągła zmiana, w związku z tym potrzebna jest elastyczność i bezpieczeństwo wewnętrzne. Każdy z nas, proszę Państwa, Państwo, ja i ludzie, których chcecie prowadzić, jedynym źródłem, jakie mogą mieć bezpieczeństwa, które może dla nich płynąć, to jest ich własne wnętrze, to jest ich własny charakter, ich własne umiejętności, kompetencje, poczucie własnej wartości, przekonanie, kompas wartości wewnętrznych, przekonanie właśnie o tym, że ta droga, którą idą, to jest droga właściwa. Tylko taka może być pewność, tylko takie może być bezpieczeństwo. Nikt nikomu dzisiaj nie da gwarancji, ani firmie, ani tym bardziej w życiu jakimś takim społecznościowym tego typu gwarancji. Kiedyś wiedzę warto było mieć, dzisiaj trzeba ją mieć. Pytanie, jaka? Czy tylko ta wiedza zdobywana właśnie w uniwersyteckich gdzieś tam aulach, w aulach wyższych uczelni, dostarczana przez kompetentnych, mądrych wykładowców? No nie. I to z tego, co rozmawiałam tutaj z Panem, kiedy mówiliśmy o tym, jak Pan mi tutaj opowiada, w jaki sposób studenci tutaj studiują. Ważną sprawą jest doświadczenie. Ważną sprawą jest nabywanie pewnej wiedzy ze środowiska, od ludzi w czasie działania. No, oczywiście fajnie jest, jak się ma przy okazji mentora, jak się ma przy okazji kogoś, kto jeszcze tym procesem zdobywania wiedzy nam w tym pomoże. Ale to też nie tylko taka wiedza. Bardzo ważną wiedzą i bardzo ważnym rodzajem wiedzy jest to, czego wielu ludzi nie rozumie, że jest im to potrzebne. Mianowicie wiedza o tym, jak funkcjonuje człowiek. My, proszę Państwa, niestety nie rodzimy się z instrukcją obsługi, a w ogóle też rodzice żadnych egzaminów nie kończą, prawda? Żeby samochód prowadzić czy cokolwiek robić, to jakąś licencję trzeba mieć. Natomiast, żeby być rodzicem, no niekoniecznie, ta licencja zupełnie nie jest potrzebna. I efekt jest taki, że nie zawsze wiemy, w jaki sposób traktować tego człowieka, żeby wydobyć z niego to, co najlepsze, i niewiele się zmienia w tej materii, kiedy człowiek dorasta. Gorzej, my sami nie wiemy, jak siebie mamy traktować, właśnie, żebyśmy pracowali mądrze, a nie ciężko na przykład. Dlatego ja osobiście uważam, że bardzo taką istotną porcją wiedzy, jaka powinna być już moim zdaniem w szkole średniej, a może nawet znaczy w gimnazjum, myślę, że już byłabym skłonna coś takiego oferować, to jest właśnie wiedza, w jaki sposób mam obsługiwać siebie, w jaki sposób mam wpływać na siebie, żeby maksymalnie wykorzystać swój potencjał. Bo to jest bardzo ważne, to jest coś, co jest szalenie potrzebne, jak również wiedza o tym, co to jest skuteczne działanie, na czym polega skuteczne działanie i co z tego właśnie Możemy wykorzystać w różnych momentach. Zarabianie pieniędzy, proszę Państwa, to jest przeszłość. Dzisiaj owszem, ludzie chcą zarabiać pieniądze, ale chcą się samorealizować. I czasami szansą dla ludzi, którzy nie znajdują tego w firmie, w pracy, właśnie taka samorealizacja, no ta szansa jest poprzez działalność również społeczną. Jakość to był kiedyś doskonały produkt, dzisiaj to jest bardzo ważną sprawą obsługa i ta obsługa również bardzo jest ważna w każdym elemencie, proszę Państwa. Czy my robimy pewnego rodzaju rzeczy społecznie, bo to też jest coś, z czym się spotykam. No niestety w ramach projektów. Ja osobiście myślę sobie czasem, że co to będzie, jak nam się skończą projekty unijne? Dlatego, że bardzo często jest to tak i jakiś tam rynek przez te projekty unijne no, jest trochę psuty, muszę powiedzieć. Szczególnie obserwuję to, jeśli chodzi o szkolenia. Bo jak na przykład ludzie uważają, że skoro ktoś nie płaci za te szkolenia, no to w zasadzie kto te szkolenia poprowadzi, jak one będą, to broń Boże nie do Państwa zresztą, ja tu jestem, tak? To znaczy dowód jest to na to, że jednak się zwraca uwagę na to, kto to prowadzi. Ale jest tak bardzo często, że rzeczywiście to nie ma znaczenia. W końcu oni nie płacą, w związku z tym nie traktuje się tych ludzi specjalnie jakoś dobrze i tak dalej. Bardzo źle, bardzo niedobrze. Projekty unijne się skończą, a firma, czy ludzie, czy jakieś inne rzeczy zostaną. I co wtedy? To jest ogromnie ważne i właśnie bardzo często również, proszę Państwa, w takich różnych działaniach społecznych, kiedy pewne rzeczy się robi właśnie dla ludzi, którzy nie płacą za to, którzy dostają pewne rzeczy, to niestety nie ma gdzieś za tym szacunku. I to nie jest dobrze, bo nie można samemu czuć się dobrze, jeżeli się nie traktuje innych ludzi z szacunkiem. Zarządzanie czy projektem, czy czymkolwiek innym to jest to, co jest przyszłością, czy firmą. Dzisiaj potrzebne jest właśnie liderowanie, czyli bycie liderem. I kolejny paradygmat, który jest nieprawdziwy, który należy zmienić na paradygmat inny, paradygmat ostatni, bardzo ważny. Taki jestem. Taki jestem już. No. Geny po prostu się nie zmienią. No to dziadek był taki, babcia była taka, czy tam tatuś, w ojca poszedłem, kogokolwiek, prawda? Nie. Człowiek się rozwija, człowiek się staje. W każdym momencie swojego życia, bez względu na to, ile mamy lat, nie jesteśmy jeszcze skończeni. Mamy jeszcze szansę na to, żeby wyciągnąć z siebie to, co w nas jest najlepsze i po to również potrzebny jest lider. Lider jest właśnie potrzebny po to, żeby wyciągać z innych ludzi to, co jest w nich najlepsze. Żeby ludzie chcieli za nim iść, bo ludzie wtedy idą za człowiekiem,